Witajcie, ja jestem Sarge, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w BioShock i właśnie trafiliśmy do nowej lokacji, jest to Hefajstos. No i tutaj...
Watch yourself. Ryan's stirring. We best keep to our knitting. It's time to either run the table or go home empty. Ryan's got the genetic key to Rapture. We get that from him and we get out of this hellhole. We don't, then you and I are ghosts. Now would you kindly head to Ryan's office and kill the son of a bitch? It's time to finish this.
No właśnie, to chciałem powiedzieć, że powoli zbliżamy się do Ryana, no i czas go wreszcie dopaść.
I see Cohen's lost his touch, if you knew him when. When he used to believe in the work, in the struggle. And now, he rots in that Neverland, waiting for someone to come and tell him he's still got it. I suppose that's why he let you live.
No proszę, jeszcze dodatkowo się do nas sam Andrew Ryan odezwał. Tutaj mamy telefon. Myślałem, że coś mogę użyć z nim konkretnego, ale jednak nic się ciekawego nie dzieje. W każdym razie włamiemy się jeszcze najpierw do dystrybutora i dopiero później wyruszymy dalej. To jest wszystko po kolei. Tak czy siak, jeszcze zanim dostaniemy się do Andrew Ryana, to jak możecie się domyślać, jeszcze troszkę czasu musi minąć, więc musicie się na to przygotować. W każdym razie tutaj szukajmy dobrych części. Okej. Gdzie jest w lewo? Gdzie jest w lewo? Tutaj. Dobra, jeszcze jedna pozioma część. Okej. I cóż my tutaj mamy do zakupienia? Z tego co widzę, to na razie nic nie będę kupować, szczerze mówiąc. Ale zostawimy sobie na później, zobaczymy. Patrzcie na to. Zupełnie inne klimaty, co? No ale dobra. W ogóle słyszę chyba gdzieś przeciwników, tak mi się wydaje. Widzę, że po obu stronach muszę i tak przejść, to znaczy sprawdzę sobie wszystkie te przejścia dokładnie. Dobra. Idziemy tędy w takim razie najpierw. Tutaj mamy jakieś ciało, jest też strzelba. Gdzie jest ten przeciwnik, którego słyszę? Tu jest. Giń! W ogóle z tego co kojarzę, to w tej lokacji zaczynają się pojawiać coraz trudniejsi przeciwnicy, to znaczy będą mieli coraz to silniejsze bronie.
Zresztą niedługo się pewnie przekonamy. I zresztą ci przeciwnicy już się robią coraz bardziej wytrzymali, więc bardzo dobrze wcześniej sobie ulepszyliśmy tych poszczególnych przeciwników poprzez robienie im zdjęć, bo gdybyśmy tego nie zrobili, to byśmy im zadawali jeszcze mniej obrażeń. Tutaj zwróćcie uwagę, że się cofnęliśmy, więc nie ma co już tam wracać. Zamiast tego właśnie przejdziemy sobie tutaj do głównego przejścia. Proszę bardzo, biuro Andrew Ryana. A więc wchodzimy tędy. Okej, Ryan Industries. Schodzimy w takim razie na dół.
You can taste it, can't you? Andrew Ryan.
No właśnie, powoli się do niego zbliżamy, ale czy aby na pewno? Tutaj jeszcze są zwłoki, miotacz chemiczny. Oho, czekajcie. Okej, niech to wybuchnie. A, kurde. Zanim wybuchło, to kurczę, już mogłem go wcześniej załatwić normalnie. Myślałem, że na niego fajną pułapkę zastawię, ale średnio się to udało, szczerze mówiąc. No nic, w każdym razie jeszcze włamiemy się tutaj do tego dystrybutora szybko. Dobra, jak to my przejdziemy w takim razie? Tutaj tą drogą myślę, że będzie ok. O, dobra. Teraz tak. I gotowe. Cóż my tutaj mamy z kolei? A, widzę, że na razie chyba nic nie będę kupował. Chyba że amunicję do karabinu, ale dobra, kupmy sobie troszkę. Na razie wystarczy. Wow, jeszcze coś. Czekajcie, mamy dziennik, posłuchajmy.
Ryan nationalised Fontaine Futuristics. He owns it now, lock, stock and barrel. For the good of the city, he says. He'll break it up in due time, he says. I've resigned from the council and lodged me letter of protest, but that's just pissing in the wind. It'll be war, I say, unless somebody stops Ryan, and right fast.
No i dobra, to tyle jeśli chodzi o kolejny dziennik, a tymczasem przeszukajmy tu jeszcze wszystko. Okej, to jest coś takiego. Jeszcze tutaj zerknę w takim razie, gdzie ten przeciwnik szedł, ale widzę, że nic tu innego nie ma. Jest bank genów, którego nie będziemy teraz używać. W takim razie idziemy dalej w stronę naszego celu. Może tutaj coś ciekawego. Skrzynka. Jest też ciało. Dobra. Zajrzymy sobie jeszcze do dystrybutora, ale najpierw posłuchajmy, albo nie, najpierw zhakujmy, a później posłuchamy. Bo kiedy słuchamy dziennika i później bierzemy się za... O kurde, nie zdążę. Ajajaj. Weźmy tak w takim razie i z powrotem na górę.
Dobra, teraz w lewo. Już powinniśmy jakoś sobie poradzić, mam nadzieję. W każdym razie, jeśli najpierw słuchamy dziennika, a później byśmy chcieli zhakować, to ten dziennik albo by się zatrzymał i byśmy go nie słuchali, albo byście nie mieli napisów, więc w sumie wolałem to najpierw zhakować, dopiero później zająć się dziennikiem. Dobra, stąd też na razie nic nie bierzemy, póki co. No i posłuchajmy tego dziennika. Rekonesans przy bramie.
I spent the afternoon trying to get as close to Ryan's gate as possible without making a spectacle of myself. He's got it shielded 6 ways till Easter. There's no way into that place. All I got for my trouble was the hairy eyeball from Ryan's splicer mates. That's the reward you get for trying to outsmart the best electrical engineer of our generation.
Okej, nowa osoba, która ma tutaj nagranie, ale w każdym razie jeszcze czekałem ze hakowaniem się, dlatego że by mi to przerwało właśnie odtwarzanie, albo przynajmniej pokazywanie tych napisów, tak jak już wcześniej mówiłem. No a teraz zajmijmy się już właściwą minigierką. Zobaczymy, czy będzie wystarczająca ilość części, których szukam. Będzie. Okej. Wyleczę się. I co my tu jeszcze mamy?
Ah, a present. <laughs> You like, yes?
Okej, jakaś genofag, pani genofag się odezwała. To jest granatnik. Kurczę, jaki śmiech. Weźmy zastrzyk i teraz stąd zabierzmy. No i uważajmy, bo tutaj pewnie będzie zaraz jakiś atak. Coś tak podejrzewam. Tutaj nic nie zrobię. Jeszcze zerknę po drugiej stronie może. Słyszę w ogóle gdzieś tutaj kamerę. Ale tutaj widzę, że i tak już nic nie ma. No dobra. W takim razie ruszajmy tędy. Oho. Gdzie? Kurde. Wow, z tyłu zaatakowali, no. Kurde, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Ajajaj. No to mnie zaskoczyliście teraz. Przyznaję. Przeładuję to i w ogóle zmienię na karabin, znaczy na shotguna. Mam więcej naboi do niego. Wow! Giń, kurde. Oni ciągle z sufitów spadają i dlatego ich nie widzę. Dobra, czekamy, niech się kamera odwróci. I teraz szybko ją zhakować. Ach, nie da rady chyba. O, jednak udało się. Dobra, zróbmy to w takim razie jak najszybciej.
Odblokowujemy kolejne części tradycyjnie. Teraz tutaj. W ten sposób. Jeszcze na dół. I to. Dobra. Kamera już po naszej stronie. Zobaczmy, czy jeszcze tutaj czegoś nie ominąłem. Jest wytwórca kolejny. Też się włamiemy może autohakerem tym razem. I zobaczmy. Jest tonik jeszcze jeden. Weźmy sobie go, odblokujmy może. Chociaż raczej nie będę go używał, no ale cóż. Picie alkoholu regeneruje niewielkie ilości Ewy, zamiast je odbierać. Tak jak mówię, na razie ustawię do banku genów i pewnie tak już zostanie. A jeśli chodzi o inne przedmioty, to ich nie będę na razie wytwarzał. Chciałbym sobie wytworzyć albo autohakera, albo elektryczny żel, ale jak widzicie, na razie nie mam takich składników, więc muszę poczekać jeszcze na to. Muszę poczekać i tymczasem jeszcze przejść dalej. Okej, biuro Andrew Ryana, więc wejdźmy. Aha, jeszcze stacja lecznicza. Też się w takim razie jak najszybciej włamiemy tutaj. No patrzcie, teraz troszkę znowu okrężną drogą zdaje się. Czekajcie, tylko żeby mi starczyło części. Tutaj w tę stronę, tak. Jeszcze w prawo, jeszcze w prawo. Teraz na dół. Okej, udało się. No i dobra. Tu już wszystko sprawdzone. Jesteśmy blisko celu. Tak naprawdę.
A worm looks up and sees the face of God. But look around. It's a regular convention of worms in here. They all had mothers, fathers, people who loved them. They got married, fucked their wives. What makes you think you're any different? I haven't chosen the spot for you on the wall yet. Let me know if you have a preference.
Okej, sami widzicie, kurde, te ciała poprzybijane do ściany. To o tym przed chwilą mówił Andrew Ryan. No i okej, widzę, że tutaj jest przełącznik, którego muszę teraz użyć. Zobaczmy. No i co? Nie mogę otworzyć drzwi niestety, oczywiście. Co my tu mamy? Przeszukaj. Próbka enzymu. I jeszcze jakiś dziennik.
I had to go jungle style with that filthy ape for 3 weeks, but he finally spilled the beans on how to get to Andrew Ryan. Generate a sympathetic overload in Harmonic core number 3. That's simple. Now all I gotta do is figure out what the hell a sympathetic overload is, and for that matter, a harmonic core number 3. Piece of cake for an electrical engineer. Too bad I designed ladies' shoes. Gonna go see the grease monkeys left alive in heat loss monitoring. See what I can shake out of their trees.
I like all parasites who ever tried to walk in stolen shoes. I'd explain the science that renders what you're trying to do impossible, but that would be like playing Mozart for a tree frog.
O kurde, będzie chyba pułapka jeszcze w dodatku. No ale usłyszeliśmy... No właśnie. Wow, ilu ich tu jest? Dobra, załatwmy ich po kolei. Kurde. Czekajcie, spróbujemy sobie z niej poradzić jakoś. Tak jest, jeden padł. Jeszcze ten tutaj. No gin, że wreszcie. Tak jest.
Rapture is coming back to life. Even now, can't you hear the breath returning to her lungs? The shops reopening, the schools humming with the thoughts of young minds. My city will live. My city will thrive. And when that day comes, we'll use your tombstone for paving tiles.
Okej, strasznie dużo teraz było słuchania tych różnych wiadomości, ale w każdym razie dowiedzieliśmy się, jak mamy otworzyć to przejście. Muszę teraz przeszukać monitoring utraty ciepła. Tutaj jest opis tego zadania. I poszukaj dalszych poszlak. Okej. Tyle tylko, że najpierw bym jeszcze zerknął tutaj, bo tutaj jest w sumie tylko takie jedno pomieszczenie. Najpierw wezmę tonik, pole mrozu 2. Zimno powoduje mniejsze obrażenia, a ponadto możesz zamrażać przeciwników, uderzając ich kluczem. A tego nie chcę. Na razie do banku genów. I jeszcze posłuchajmy kolejnego dziennika. Człowiek czy pasożyt?
What is the difference between a man and a parasite? A man builds, a parasite asks, where's my share? A man creates, a parasite says, what will the neighbors think? A man invents, a parasite says, watch out or you might tread on the toes of God.
Okej, te niektóre dzienniki Andrew Ryana są naprawdę dość interesujące, trzeba przyznać. Te jego zawsze wywody mogą robić wrażenie. Ale dobra, nic poza tym tutaj chyba nie ma w takim razie, więc możemy ruszać dalej, tam gdzie nas strzałka prowadzi. Tu jeszcze są jakieś typy amunicji, ale i tak nie możemy tego wszystko zbierać. W ogóle widzę, że mogę te zwłoki przeszukiwać wszystkie, więc zróbmy to, proszę bardzo.
Okej. Jeszcze to chyba? O proszę, jeszcze jeden dziennik, posłuchajmy.
I never killed a man, let alone a mate. But this is what things come to. I don't know if killing Mr. Ryan will stop the war, but I know it won't stop while that man breathes. I love Mr. Ryan. Well, I love Rapture. If I have to kill one to save the other, so be it.
Okej, w międzyczasie, jak widzieliście, rozprawiłem się z wieloma genofagami, którzy tutaj byli na tej wodzie, co mi pozwoliło załatwić ich głównie przy użyciu błyskawicy. Jest też, kurczę, ciało tatuśka. Mosiężna rura. Przeszukajmy ich, jeśli jeszcze tego nie zrobiłem dokładnie, ale chyba już wszystkich przeszukałem. No dobra. Patrzcie, tu już wszystko sprawdzone i teraz przejdziemy sobie tutaj. A tu już będzie więcej rozgałęzień. Ale tak czy siak, to nie aż taka rozbudowana lokacja jak Fort Frolic, więc nie powinniśmy się zgubić jakoś szczególnie. Zresztą zobaczymy. W każdym razie, najpierw idźmy tędy.
Ignore Elias Atlas and his parasites.
Tu jest prąd.
Rapture is on the rise.
Dobra. Rdzeń Hefajstosa. Co my tutaj mamy? Są zwłoki. Okej. Czy tutaj nigdzie nie przejdę? Muszę iść po prostu tędy tylko i wyłącznie. W ogóle tutaj są trzy siostrzyczki do uratowania. Już chyba słyszę tatuśka nawet. No właśnie. Wow, ależ oberwał. Okej, niech się tatusiek rozprawi z nimi w sumie. Tak naprawdę powinienem już go eliminować tutaj w tym momencie. Ach, kurde, też mnie tutaj atakują ciągle. Załatwię go. Też to nie będzie łatwe. Wiecie co? Teraz spróbuję załatwić tatuśka właśnie, póki jest czas. Tylko że oni będą mi przeszkadzać. Ale to sami widzicie, kurczę. Może jednak najpierw załatwię tego gościa tutaj. Giń. Nareszcie. Dobra. Jeszcze się teraz włamiemy tutaj. I za chwilę sobie użyję tej stacji leczniczej, żeby się wyleczyć trochę właśnie. A jednocześnie nie będę musiał wykorzystywać apteczek normalnych. Dobra, jeszcze raz na górę. Teraz w prawo. I szukam już tylko tych poziomych części. Dobra, gotowe. Wyleczony. No i co, można się rozprawić, chociaż jeszcze tu jest jeden. Skubany, jaki szybki był. Ale okej. Teraz tak, robimy zdjęcia siostrzyczce najpierw.
Pewnie ze 4 się uda zrobić, więc na spokojnie. Zdziałajmy to. Okej, na razie spokój. Kurczę, będzie mnie atakować skubaniec. Ale okej, teraz tatuśkowi jeszcze zrobimy zdjęcia. Trwałe zwiększenie obrażeń zadawanych kluczem o 50%. No, akurat średnio użyteczne dla mnie, bo już klucza w ogóle nie używam. Nie ma takiej potrzeby, bo do innych broni mam dużo amunicji. Ale okej, to będzie wszystko, jeśli chodzi o te zdjęcia. Chociaż jeszcze siostrzyczkę. Dobra. W każdym razie wyjmiemy sobie teraz bronie odpowiednie. Wiecie co? Ustawię sobie tutaj minę zbliżeniową. Powiedzmy w tym miejscu. I tatusiek się pięknie na to nadzieje teraz, za chwilkę. Dobra, atakujemy go w takim razie. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Patrzcie, jak zaraz oberwie. Tak jest. Jeszcze raz. Wow! Dobra, teraz może weźmy sobie shotguna. I już go po prostu wykończymy. Tak jest. Elitarny ochroniarz. Dobra, uratujmy siostrzyczkę w takim razie.
I've seen such terrible things and done worse myself.
Thank you.
Thank you for reminding me that the light of the world has not yet been snuffed out. I am sending a little one to help you on your way.
A no właśnie, czyli mamy kolejny prezent przy ogrodzie obfitości. Jednak najpierw jeszcze posłuchajmy kolejnego dziennika. Spadek Fontaine'a.
Strikes me that Fontaine wasn't overly inconvenienced by his own demise. On New Year's Eve, these wretched splicers come streaming out of the poorhouses and stormed the proverbial barricades. The dead rot in the streets. Johnny and Janie Citizen are lined up round the block for plasmids. Anything to help fend off the rabble.
Okej, może poużywam sobie teraz troszkę napalmu, bo w sumie mam do niego, do tej broni maksimum amunicji. Tutaj jest w ogóle do zebrania amunicja do karabinu, więc możemy sobie użyć telekinezy. Proszę bardzo. Ładnie ukryte było. Ja tutaj sobie wymienię z powrotem na prąd. Okej. I dobra, schodzimy na dół w takim razie. Tutaj jest chyba parę takich pięter, więc żebym się tylko nie pogubił. Okej, jestem tutaj. Tu mamy karabin maszynowy. Przeszukajmy biurka jeszcze. Zwłoki kolejne. I jeszcze więcej amunicji. Oj, jest też kurczę wieżyczka, a raczej kurczę kamera. Czemu ja ciągle mylę wieżyczkę z kamerą? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Dobra, włamiemy się szybko.
Lecimy tutaj tędy. Okej, potrzebuję więcej części, jak najszybciej. Dobra, jeszcze trochę. Teraz tutaj na dół. No i gotowe. Okej, co my tutaj jeszcze mamy? Kolejny dziennik, strasznie ich teraz dużo.
Do you guys have any idea there's a war on? If you don't follow proper maintenance on those big daddies, <laughs> they burn through those R34s like them Eve's Apple Betties go through penicillin. I got Atlas's goons hitting us nonstop and two dead mechanics just this week. We need to control costs. If I wanted to deal with amateurs, I would have stayed on dry land.
Tam jest przejście, ale na razie chyba nie będę tam szedł w sumie, bo tak czy siak mnie tam główny cel nie prowadzi póki co. Tu jest jeszcze bank genów. Zobaczymy najpierw właśnie to piętro tutaj.
That's right, Bones. Try not to mess with the gizmos. I'll show you sticks and stones.
Gdzie jest ten koleś, który tak gadał? Tam mam stację do usprawnienia broni, już widzicie. No ale tutaj najpierw safe jeszcze do zhakowania. Dobra, pospieszmy się. Okej, kurde, bo nie zdążę, bo nie zdążę. Ajajajajaj, czekajcie, wezmę tak. Teraz na dół. Tutaj, tutaj. No i gotowe. Okej, jednak się udało. Dobra. Tutaj już jest koleś, słyszę go. Proszę bardzo. Płoń. Giń. Ale kurde, zwróćcie uwagę, jak słabo odbiera mu energię. Wow, kurde. Wpakowałem w niego w tyle napalmu, że to się w głowie nie mieści. Bez przesady. No, ale trudno się mówi. Dobra, schodzimy tutaj w takim razie na razie. Ciekły azot nie mogę używać. Ja jednak chyba wymienię na inną broń, bo teraz się średnio przydaje akurat na tych wrogów. Tutaj jest napalm. Dobra. I tutaj będzie ta stacja usprawnienia broni. Więc użyjmy jej. I co teraz? Granatnik, zwiększenie siły rażenia pistoletu. Niech będzie. W sumie nie używam pistoletu, ale teraz to się najlepsze wydaje. Okej. No i proszę. Jest siostrzyczka z prezentem. 200 punktów Adama, 4 zastrzyki Ewy i 6 min zbliżeniowych. Zastrzyków Ewy nawet za bardzo nie wezmę ze sobą. Min zresztą też nie. Ale okej, mamy jeszcze jeden dziennik, tylko że za chwilkę sobie sprawdzę. Najpierw ogród obfitości. Tutaj sobie odblokujemy kolejne miejsca na toniki. Tonik fizyczny najpierw. Już wszystkie miejsca. Okej, co my tutaj ciekawego mamy? Apteczki odnawiające jeszcze więcej zdrowia.
Dobra. Chyba w takim razie wezmę sobie te apteczki. Niech będzie, powiedzmy. Chociaż nie, to nie to. O, niech będzie to. Tonik inżynieryjny jeszcze proszę. Skraca czas trwania alarmów. Sam nie wiem, które wybrać. Może niech będzie to. Takie wyważone. I tonik bojowy jeszcze. Wyładowanie elektryczne. Mniejsze obrażenia od ognia. Kurczę, średnie te ulepszenia, szczerze mówiąc. No ale dobra, niech będzie może to. Mniej obrażeń będę otrzymywał od elektryczności, a jednocześnie więcej zadawał elektrycznością. No i okej, to na razie tyle. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe plazmidy, z tego co widzę. Warto by któreś teoretycznie sobie ulepszyć. Albo po prostu kupić nowe. Mamy na przykład szał, więc zakupmy sobie. Wprowadza cel w szał, sprawiając, że zaatakuje kogoś innego niż ty. A lepszy to weźmy zamiast zahipnotyzuj tatuśka 2.
Enrage your enemies. Laugh as your enemies fight each other.
Dobra. Weźmy może też manekin. Już tak po kolei będę w sumie leciał, chociaż ja nie będę raczej tych ulepszeń, tych plazmidów używał. Albo czekajcie, pozbieram sobie... A nie, błyskawice 3 to ja już mam przecież. Sam już nie wiem, co teraz wybrać. Dobra, niech będzie ten manekin, powiedzmy. Tylko że ja nie będę go raczej używał. Tak mi się wydaje, do banku genów w takim razie. To po prostu sprawia, żeby był jakiś tam tytułowy manekin, który by odciągał uwagę ode mnie, przeciwników. Dobra, na razie wystarczy, chociaż jeszcze te za jeden punkt Adama sobie kupimy. Lepsze uderzenie dźwiękowe i lepsza obsługa dystrybutorów. Obniża ceny w dystrybutorach. Jest to tonik inżynieryjny. Proszę bardzo. No i dobra, na razie wystarczy, chociaż jeszcze rój jest. Groźniejszy rój. No dobra, niech będzie. A może zamiast czegoś sobie wybiorę. A patrzcie, jednak błyskawica 2 mam, a nie 3. Okej, nie, mniejsza o to w takim razie. Później sobie to ulepszymy. Nie wiem, czy tego roju sobie nie wziąć. Weźmy może. Dobra. Jeszcze posłuchajmy dziennika zabójczyni.
Me, an assassin. That's rich. I could have gone along, I suppose. Spliced up. Forgot. I believed in this place. I believed in Ryan. But when it got hard, Ryan didn't believe in Rapture. Didn't believe in the Great Chain. He believed in power. And now this place is busto. And my girl is gone. Worse than gone. One of those things. So am I an assassin? Well, only one way to find out.
Kurczę, strasznie dużo jest tutaj tych pięter, to trzeba przyznać akurat. Też się można w sumie tutaj trochę pogubić. No ale mam nadzieję, że mi się to nie przytrafi. Jeszcze tutaj dystrybutor jest. Wow! To była pułapka, kurde. A to ciekawe. A no proszę. Z tego dystrybutora wyskakują ładunki wybuchowe. To ciekawe. Ja muszę iść tutaj z kolei, do tego pomieszczenia. Dobra, jeszcze tylko zerknę, czy tutaj warto najpierw zajrzeć na dół. Chyba tak, zobaczmy. Patrzcie. Jest tutaj sporo dobrego, a oprócz tego przeciwnik jeszcze załatwiony. No i posłuchajmy w takim razie kolejnego dziennika. Niemożliwe gdziekolwiek indziej.
To build a city at the bottom of the sea, insanity. But where else could we be free from the clutching hand of the parasites? Where else could we build an economy that they would not try to control, a society that they would not try to destroy? It was not impossible to build Rapture at the bottom of the sea. It was impossible to build it anywhere else.
Ta jakże znamienna kwestia Andrew Ryana, która wiele mówi na temat Rapture. Dobra, tutaj nic nie będę kupował. To wiecie co, w takim razie będziemy sobie powoli kończyć ten odcinek. W kolejnym udamy się właśnie przez te przejście, które tutaj jest i tam mnie prowadzi teraz strzałka. Tak więc na razie ja wam dziękuję za uwagę, no i usłyszymy się w następnym odcinku z BioShocka. Na razie.